Niech zstąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Niech zstąpi Błogosław duszo moja Pana, o Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie, ziemia jest pełna Twych stworzeń. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Gdy odbierasz im oddech, marnieją i w proch się obracają. Stwarzasz je, napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi. Niech chwała Pana trwa na wieki, niech Pan się raduje z dzieł swoich. Niech miła mu będzie pieśń moja, będę radował się w Panu. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi ziemię.